Cześć, z tej strony Kala, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takimi zbiorczymi zakupami ze sklepu Świat Pasji w ramach DT. Są to zakupy z 2 miesięcy plus jeszcze zakupy promocyjne, skorzystałam z promocji. Jak zawsze do zamówienia Kamila dorzuca nam słodką krówkę. A co poza tym? Takie maluszki tym razem wzięłam. Z nowości skorzystałam z nowości i wybrałam sobie takie zaczepy do bryloczków, ale karabinczyki. O, chodzą dość ciężko. Dobra, <laughs> udało mi się otworzyć. One no nie są takie, o właśnie. Nie są to takie typowe karabinczyki. Musimy je tak jakby zaczepić sobie o ten dzyndzelek. I one są tyle fajne, że nie są takie okrągłe i są właśnie takie wąskie. Bardzo mi się spodobały. I już mam na nie pomysł. Jeśli kojarzycie ten mój filmik, gdzie tworzyłam pionki do gry, to myślałam też o tym, żeby z tych baz pionków zrobić też bryloczki. I myślę, że właśnie to będą takie fajne zaczepy na bryloczki. Oprócz tego wzięłam sobie takie fajne zawieszki guziczki. Zawsze jest to takie miłe wykończenie różnych naszych prac. Uciekaj. Żeby mi się tutaj nie porozjeżdżały media, to od razu pokażę. Uzupełniam sobie moją kolekcję Lunar Paste, które bardzo lubię. Zrobiłam też o nich filmik, do którego zapraszam. Typowo żółty kolor i taki fioletowy. To jest typowo fioletowy, który na filmiku nie wiem dlaczego wygląda jak ciemny niebieski. Shooting Star i Crown Me. No to światło tak pada, że to wygląda jak niebieskie, ale musicie mi uwierzyć, to jest taki fiolet fajny. Bonding Primer. Jest to takie gęste, bardzo kryjące medium gesso, taki podkład pod różne prace. Mam w planach zrobienie dekupażowej pracy na talerzykach z fajansu, takich fajansowych, i tak pomyślałam, że może uda mi się pokryć właśnie te talerzyki takim primerem, żeby to mi nie schodziło. Będę testowała. Z takich też lepiej kryjących, nie kryjących mediów, które się utrzymują na ciężkich takich powierzchniach typu szkło, metale, to wzięłam tusz StazOn czarny. Mam taki ciemnobrązowy, ale już parę razy się złapałam na tym, że potrzebowałabym jednak taki w kolorze czarnym. W końcu się na niego zdecydowałam i wzięłam. Powiększam też moją paletę fluidów akrylowych z DecoArt. Tym razem zdecydowałam się na niebieski. Nie mam pojęcia, jak przeczytać tą nazwę. Jest to taki ciemny, zwykły niebieski.
Maska z firmy Woodware. Zdecydowałam się na taką, no mi się to kojarzy z takim folkowym, takim skandynawskim folkiem. No i też taka fajna tutaj jakby krateczka. Bardzo fajny, przyjemny wzór. Nie miałam nic tego typu, więc myślę, że do folkowych prac jak najbardziej mi się sprawdzi. Niedawno zrobiłam też filmik o pędzlach do tuszowania. Widzieliście w moim filmie zakupowym poprzednim. No, mam tych pędzli już na tyle dużo, że potrzebowałam drugi stojak. Tym razem się zdecydowałam na taki czarny. On chyba nie jest obrotowy z tego co wiem, niestety. Ale mi to nie przeszkadza. Miał fajną cenę. Tak, widzę, że nie jest obrotowy. No, jakie fajne tutaj tam. Nawet nie wiedziałam, że ma taki fajny ornament. Więc będzie mi na pewno lepiej pasował do mojej pracowni w kolorze czarnym niż białym, który mam. Kolejny wykrojniczek kwiatowy, który sobie sprawiłam, jest to wykrojnik z Craft New Design i są to niezapominajki Magdy. Nie miałam małych kwiatuszków w tym kształcie, więc w końcu się na nie zdecydowałam. Myślę, że powstanie dużo fajnych, malutkich, szybkich kwiatuszków. Bardzo lubię tego typu kwiatki. Z nich bardzo fajnie można zrobić takie maluszki do upychania w kompozycjach. Skorzystałam też z tej fajnej promocji minus 50% na wykrojniki Joy i wybrałam sobie takie trzy wykrojniczki. To jest wiśnia, tak, słodka wiśnia. Rabi, czyli taka fajna kaczuszka z okularami. Te okulary mnie najbardziej tutaj cieszyły, znaczy no, <laughs> najbardziej mnie zachęciły. I jeszcze taki słoik z przetworami. Bardzo mi się podoba to, że etykietka jest osobno i ta pokrywka. Mam już kilka tego typu wykrojników z innej firmy i tak myślę, żeby zrobić sobie właśnie okładkę na przepiśnik z tego typu wykrojników. Na bazie popularności wosków i pieczęci oczywiście też w sklepie pojawiło się dużo, dużo różnych fajnych produktów z tego działu. Ja zdecydowałam się na taki zestaw ze względu na pieczęć. Niestety jest to w kolorze różowym, ja nie jestem fanką różowego, ale pieczęć jest w zupełnie innym klimacie. Trochę nie rozumiem, dlaczego firma postanowiła taki wzór dać w kolorze różowym. Zupełnie nie pasuje według mnie. Teraz Wam pokażę, o co chodzi. Rozpakuję go z Wami.
I zobaczcie, to są trybiki. To są takie trybiki vintage, nie vintage'owe, steampunkowy, taki zegar i w środku ma trybiki. Dlaczego to jest różowe? Nie wiem. Czy to jest odkręcane? O, super. No dobrze, no to to jest odkręcane, dzięki czemu już wiem, że mogę wymienić to na inny kolor. Myślałam, że to jest nieodkręcane i już chciałam wykorzystać właśnie ten primer i przemalować tą pieczęć. Ale dzięki temu będę mogła po prostu to wymienić sobie. Mam już takie zestawy do robienia pieczęci, więc prawdopodobnie tą łyżkę i rączkę odsprzedam komuś. Po prostu mi zależało tylko na tym wzorze pieczęci. Do tego jest świeczka. Zobaczcie, jaka ona jest niziutka. Czy ona ma jakiś zapach? Nie, nie pachnie. Jest po prostu taką niską świeczką. Plus jeszcze zestaw różnych wosków w różnych kolorach. One są dość malutkie, te kropelki. To co? To jakieś... Oho! Zaraz będę miała wszystko w tym wosku. Jakieś resztki jeszcze tu zostały produkcyjne. No nie chcą wychodzić. No mamy tu różne kolory, zresztą widać. Fioletowy oczywiście bardzo mi się podoba, szkoda, że nie ma czarnego. Więc bardzo fajny zestawik, dzięki kupujecie takie zestawy, już nic więcej nie potrzebujecie, bo mamy i świeczkę, i łyżkę, w której możecie wytopić wosk i wosk, i pieczęć. Więc super zestaw startowy, także zachęcam Was do zajrzenia do sklepu do działu woski i pieczęci, chyba tak. Zresztą wszystko Wam podlinkuję. Tu mam gratisy. Co dostałam w gratisach? Zestaw Hey Dude z Craft O'Clock. Z tyłu mamy tło, tutaj mam dodatki do wycinania, więc spokojnie możemy wykonać z tego kartkę. Tulip Love też z Craft O'Clocka i też widzę, że są podwójne, z tyłu jest tło, tutaj mam wycinanki, więc też można fajną pracę stworzyć. I jeszcze ostatnia rzecz z moich zakupów są to dodatki halloweenowe z P13. Już właściwie od Halloween chodziło za mną, żeby je kupić. I w końcu się na nie zdecydowałam, bo chciałabym w końcu skończyć ostatnią pracę, którą robiłam w ramach akcji Halloween ze Scrapcake. Tam nie zrobiłam dwóch chyba prac, ale jedna z prac konkursowych, która się tam pojawiła, bardzo mi się spodobała. I właśnie ona w tamtej pracy, nie pamiętam u kogo, na pewno Wam ją zalinkuję. To była taka ładna chatka halloweenowa. I właśnie tam zostały w niej wykorzystane dodatki z tej kolekcji. Bardzo mi się to spodobało, dlatego dobrałam sobie te dodatki, żeby zrobić podobną pracę po prostu.
Zainspirowało mnie to. No oczywiście te kartki, jak widzicie, są podwójne. Także jeżeli nie wykorzystam wszystkich dodatków stąd, to mogę wykorzystać to tło, chociaż prawdopodobnie wytnę to po prostu wszystko, jak to ja. Więc no, tak się prezentują moje zakupy. Mam nadzieję, że coś Wam też wpadło w oko. Zaglądajcie do sklepu i też na fanpage Świat Pasji, bo często i gęsto mamy dużo fajnych tam promocji. No więc tak prezentują się moje zakupy. Mam nadzieję, że co nieco Wam wpadło w oko. Mam nadzieję, że niedługo pojawią się jakieś fajne moje inspiracje z tymi produktami. A tymczasem dzięki za oglądanie. Do następnego. Pa!